Witam w kolejnym odcinku programu Myśleć jak przedsiębiorca. Jest to program dla przedsiębiorców, o przedsiębiorcach i z przedsiębiorcami, a przede wszystkim o tym, że przedsiębiorczość to stan umysłu. Ale okazało się, że oglądają nas również menadżerowie i liderzy różnych organizacji. Dzisiejszy program, odcinek w trochę zmienionej formule, ponieważ czasy, w których przyszło nam żyć, wymuszają od nas zmianę tej formuły. Ale program ten realizujemy po to, aby pokazać Wam, jakie korzyści wynikają z przedsiębiorczego myślenia. Dla mojego dzisiejszego gościa praca nad ujarzmianiem emocji to chleb powszedni. Mój dzisiejszy gość jest psychologiem i trenerem, m.in. technik mindfulness. Realizuje dla firm projekty związane z obszarem wellbeing i dobrostanu dla pracowników. Tworzy programy psychoedukacji związane z radzeniem sobie ze stresem i zarządzaniem energią osobistą. A co najważniejsze, jest praktykiem, ponieważ ma ponad 15-letnie doświadczenie w obszarze edukacji i rozwoju. W naszym mobilnym studio będziemy gościć dzisiaj Danutę Rocławską. Do zobaczenia już za chwilę. Witaj, Danusiu. Chciałbym porozmawiać dzisiaj z Tobą o niepewności. Zrobiłem taką przedstawieniówkę. Powiedziałem o Tobie wiele miłych słów i powiedziałem, że jesteś ekspertem w tej dziedzinie, o której chciałbym z Tobą porozmawiać dzisiaj, czyli powiedzmy w obszarze ujarzmiania emocji. A wiesz co? Chciałbym z Tobą porozmawiać o niepewności, ponieważ w nowej, wiesz, coraz bardziej złożonej i zmieniającej się rzeczywistości powstają duże znaki zapytania w wielu ważnych obszarach życia. W obszarach zdrowia, rodziny, pracy, możliwości zarobkowania, gospodarki, wiesz, życia społecznego, a nawet niestety w obszarze swobód obywatelskich. No i w związku z tym ludzie, czyli wiesz, przedsiębiorcy, menadżerowie, przeżywają teraz dużo intensywnych emocji, z których dominującym jest niepokój i strach. Powiedz, jak w czasach niepewności zarządzać emocjami tak, żeby one nie zarządzały nami?
Cześć Irku przede wszystkim. No właśnie, myślę sobie, że niepewność to jest teraz taki stan, który towarzyszy nam jakoś bardziej intensywnie niż wcześniej. Myślę sobie, że my nawet jeszcze wcześniej, przed pandemią mieliśmy bardzo taką zmienną rzeczywistość, jakąś złożoną, jakąś niejednoznaczną, ale jednak mimo wszystko mam wrażenie, że świat wokół był bardziej poukładany.
A przynajmniej my na tyle poukładaliśmy sobie go i tą rzeczywistość wokół nas, że mogliśmy w jakichś schematach i w jakichś znanych nam nawykach się poruszać. I to rzeczywiście jest sytuacja taka bardziej bezpieczna, tak? W momencie, kiedy no, rzeczywistość wokół nas jest jakoś przewidywalna. Natomiast rzeczywiście teraz mamy taką sytuację, którą bardzo ładnie określiłeś. Dużo zmienności, dużo niepewności. Ja bym powiedziała, że częściej niż zwykle pojawia się jakieś nie wiem, czyli my po prostu nie znamy odpowiedzi, w związku z czym nie możemy planować. Ja nie mówię o jakimś długoterminowym planowaniu, ale myślę sobie, że trochę tak jest, że czasami nie wiemy, co będzie następnego dnia, bo ta rzeczywistość zmienia się tak szybko, czyli już nie VUCA do tej pory nam znana, tylko jakaś w ogóle mega VUCA. No i że...
No więc właśnie, bo to też nie od nas zależy, prawda?
<laughs>
Nie? Wiele rzeczy tutaj też jest niezależne trochę od nas, ale coś mi się wydaje, że te emocje zależą od nas, że możemy nimi zarządzać.
No, znaczy ja myślę sobie tak, że my musimy zarządzić tymi emocjami, bo inaczej, tak jak powiedziałeś we wstępie, inaczej te emocje zarządzą nami. I myślę sobie, że to jest tak, że przede wszystkim trzeba być świadomym tego, jakie emocje teraz w nas się pojawiają. Czyli trochę wyjść z tego takiego automatyzmu i z tego, w czym nam po prostu łatwo było funkcjonować, po to, żeby zatrzymać się i żeby posłuchać, okej, to tak naprawdę co się teraz nie tylko wokół mnie dzieje, ale co się dzieje ze mną, czego ja teraz doświadczam. Bo myślę sobie, że doświadczenie właściwie nawet nie jest stanem, tylko właśnie doświadczaniem czegoś. I to może być bardzo zmienne, bo dzisiaj, nie wiem, mogę czuć niepokój, następnego dnia mogę czuć złość, za parę dni mogę czuć, nie wiem, smutek, bo na przykład, no nie wiem, czuję się w czymś ograniczony, ograniczona. Także myślę sobie, że my, jeżeli chodzi o emocje, to mamy teraz jakiś tygiel emocjonalny. I no właśnie, i że te emocje są po pierwsze bardzo zmienne, po drugie mogą być bardzo intensywne i takie gęste. Ale myślę sobie też w kontekście tego, że no, my często jako dorośli ludzie jesteśmy za kogoś odpowiedzialni, bo to wynika z naszych ról. No, na przykład, nie wiem, jesteśmy rodzicami, jesteśmy odpowiedzialni za dzieci, jesteśmy menadżerami, więc jesteśmy odpowiedzialni za pracowników, jesteśmy przedsiębiorcami, odpowiadamy za swoje biznesy, utrzymujemy kogoś albo ktoś się utrzymuje z naszej pracy. I myślę sobie, że właśnie zarządzanie tymi emocjami jest tutaj takie podwójne, bo po pierwsze muszę Zarządzić swoimi emocjami, a po drugie bardzo dobrze jest ogarnąć też emocje tych innych osób, no, które w jakiś sposób teraz patrzą na nas. I
No więc właśnie i tutaj wiesz, pozwól, że ci przerwę, bo wiesz, po pierwsze trzeba umieć zarządzać swoimi emocjami, to jest moje zdanie, aby zarządzać emocjami innych ludzi. Ludzie bardzo często nawet nie potrafią nazwać swoich emocji, które przeżywają. Czasami na treningach interpersonalnych, które były dosyć popularne jakiś czas temu, menadżerowie, którzy byli odpowiedzialni za losy swoich zespołów, swoich pracowników, jak mieli dawać informacje zwrotne, to jedną z podstawowych informacji zwrotnych było na przykład podobało mi się. Co to za informacja zwrotna w ogóle? I teraz wiesz, problem polega na tym według mnie, że ludzie nie uczyli się zarządzać swoimi emocjami. A jeżeli nie potrafią zarządzać swoimi emocjami, no to w jaki sposób mają radzić sobie, wiesz, i ogarniać emocje innych ludzi? To jest problem chyba, coś mi się wydaje. Powiedz mi, co ty o tym sądzisz?
to znaczy, no dokładnie, myślę sobie, że to jest taka pułapka, jeżeli wydaje nam się, że możemy zarządzić emocjami innych ludzi i pójść sobie tak na skróty, bo tymczasem no, to jest taka prawda, że zawsze trzeba zacząć od siebie. I ja bardzo lubię, może to jest jakiś no taki przykład już wyświechtany nawet bym powiedziała, ale wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo trafna metafora. Mianowicie chodzi mi o taką sytuację z samolotu i wszyscy to słyszeliśmy właściwie za każdym razem, kiedy gdzieś lecimy i jest ta początkowa instrukcja i słyszymy, że jak ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, to wypadną maski i jeżeli podróżujesz z kimś mniejszym, słabszym, to załóż tą maskę z tlenem najpierw sobie, a potem zadbaj o tą drugą osobę. I myślę sobie, że to jest właśnie taka kwintesencja też zarządzania emocjami, ale też pomagania. To właśnie to jest to zaczynanie od siebie, bo ten metaforyczny tlen to jest nasza energia, to jest nasza jakaś równowaga, nasz spokój, nasze zasoby, czyli najpierw po prostu wyposażamy siebie, przyglądamy się sobie, ale też dbamy o siebie po to, żeby po prostu dawać wsparcie innym. I jak mówisz o tym, co...
A propos jeszcze tego, jak maski wypadają, to wiesz, zależy z kim podróżujesz, bo jeżeli podróżujesz z dzieckiem i ze swoim prawnikiem, to najpierw zakładasz swojemu prawnikowi maskę.
A tego to nie...
Dopiero potem sobie, a dopiero <laughs> potem dziecku.
Dobra. Tego nie słyszałam, ale rzeczywiście może faktycznie jest w tym jakaś nowa prawidłowość.
<laughs> Tak słyszałem.
Okej, przepraszam, że przerwałem.
Nie ma sprawy. No właśnie, no to tak z tymi emocjami jest, że najpierw musimy zadbać o siebie i rzeczywiście powiedziałeś, że też bym się z tym zgodziła, że nikt nas tego nie uczy, że nikt nas tego nie uczy, że rzeczywiście coraz...
Znaczy w ogóle emocje są B. Już od samego początku, kiedy zaczynamy dorastać i zaczynamy przechodzić przez tą, powiedzmy, burzę emocjonalną, która nas kształtuje, to dowiadujemy się, że nie powinniśmy emocji swoich pokazywać. Nie powinniśmy ich wyrażać, bo to bywa niebezpieczne. I już od najmłodszych lat uczymy się, że emocje to nic dobrego. No to pytanie, powiedz mi, jak to zrobić, żeby teraz, będąc w takiej sytuacji, będąc już dorosłą osobą, odpowiedzialną za pewne rzeczy, w jakiś sposób zacząć uczyć się w ogóle tych emocji, ogarniania swoich, innych.
Ale dokładnie coś z tym jest, że te emocje, tak jak mówisz, postrzegane są jako, no, zwłaszcza ja to obserwuję wciąż jeszcze, chociaż trochę się tam zmienia, ale w takiej przestrzeni biznesowej, że emocje, no właściwie niby dużo się mówi już w firmach, w organizacjach o inteligencji emocjonalnej i jakby przyznajemy to, że no mamy intelekt, ale też no mamy jakąś tą warstwę emocjonalną, którą też odczuwamy, która też nam dostarcza jakichś informacji, więc niby wiemy, że to już jest po prostu coś ważnego i wnoszącego. Natomiast ja rzeczywiście też obserwuję, że emocje są wciąż czymś takim, no, trochę nieprofesjonalnym, trochę niewygodnym, czymś, co być może najlepiej zostawić przed drzwiami firmy, tak mówiąc metaforycznie, przed wejściem do biura. No właśnie, ale tymczasem one po prostu się, no nie wiem, możemy wyrażać emocje ewentualnie w jakiejś życzliwości, w jakiejś uprzejmości, nie ma w tym za dużo takiego autentyzmu. Emocje w firmach mogą się wylewać, ale tylko właściwie kiedy sytuacja nam się trochę wymknie spod kontroli, w sensie kiedy stres jest za duży, ale one wtedy też są dosyć szybko ujarzmiane. Ale to nie ma nic wspólnego z zarządzaniem emocjami. I teraz jak mówisz o tym, jak możemy tych emocji się uczyć, to ja bym powiedziała, że to jest na pewno jakiś proces i że ja nie wiem, czy ja mam tutaj jakąś receptę, ale myślę sobie, że dobrze jest zacząć zadawać sobie no chociażby takie proste pytanie. Okej, to co ja teraz czuję? Chodzi mi o taką stopklatkę, robienie stopklatki w sensie takiego zatrzymania się. Co ja teraz czuję, co się ze mną teraz dzieje? I ja jak pracuję z menadżerami, to też taką dużą uwagę im zwracam na to, że emocji też można poszukać w ciele, bo myślę sobie, że my trochę od tego ciała się odłączyliśmy.
Tymczasem każda emocja jest wyczuwalna w ciele, więc mogę po prostu w tej stopklatce nie tylko zadać sobie pytanie, co czuję, ale mogę też zobaczyć, okej, to jeżeli czuję złość, czy czuję strach, to gdzie ta emocja umiejscowiła się w moim ciele. I czasami to jest, bo to nie jest jakieś ćwiczenie na długie godziny, to jest czasami minuta albo nawet jakieś ułamki sekund, ale pozwala mi to zorientować się w tym, w czym ja tak naprawdę jestem. A jeżeli zorientuję się, że nie wiem, jestem teraz w jakimś strachu, jestem teraz w jakiejś złości, czy w jakiejś innej trudnej dla mnie emocji, albo w radości na przykład, to no, mogę zastanowić się, co z tym zrobić. Ja myślę sobie, że to, co jest takim często jakimś nieporozumieniem, to to, że my zlewamy emocje z reakcją na tą emocję. Tymczasem to Viktor Frankl pięknie powiedział, były więzień obozu koncentracyjnego, powiedział, że między emocją a reakcją jest przestrzeń i to jest przestrzeń na naszą decyzję i na wolność. Więc myślę sobie, że właśnie mamy, jeżeli tylko skontaktujemy się z naszą emocją, to możemy zadecydować, jak chcemy na nią zareagować i to już jest bardzo dużo. Więc
Okej. To w takim razie trochę wyprzedzę chyba. Jaką strategię należy przyjąć na niepewne czasy? Tak już na sam koniec.
Jaką strategię na niepewne czasy, żeby te emocje nami nie zarządziły? No więc ja bym powiedziała, wróciłabym do tego, no właśnie, żeby się zatrzymać, tak, że to zatrzymanie, bo to, co my robimy w niepewnych czasach? Nie wiem, Irku, jak ty masz, jak jest coś niepewnego wokół ciebie, to jako...
Ja traktuję to jako wyzwanie.
Okej.
Ja nie mam problemów, ja mam tylko wyzwania. Tego się nauczyłem po prostu. Wszelkie przeciwności dają nowe możliwości, ale mało kto potrafi w ten sposób postrzegać te trudne czasy.
To jest bardzo fajne, bo myślę sobie, właśnie wyzwanie jest chiński znak, który oznacza kryzys, ma w sobie dwa znaki. Ma w sobie zagrożenie i szansę. No i właśnie to jest to, co mówisz, że my w każdej trudnej sytuacji, w każdym kryzysie możemy znaleźć jakieś szanse. Ale wracając do tych strategii, to myślę sobie, że tak, najpierw zatrzymajmy się, bo to, co ja obserwuję, to taką dużą tendencję do tego, żeby w niepewności działać. Czyli na przykład, nie wiem, jestem menadżerem, robi się niepewnie, czyli no, po prostu wytrąca mi się trochę grunt spod nóg, no to po prostu co robię? Uderzam w działanie, bo działanie powoduje, że jestem jakoś sprawcza, jestem jakoś sprawczy i to no, jakoś bardzo jakoś mnie buduje, tak, w takiej trudnej sytuacji.
No to jest taka stymulacja napięcia. Nie?
Tak, dokładnie, więc
Nie ma znaczenia, jakim, że tak powiem, za przeproszeniem gównem człowiek się zaprawia. Nie? Bo praca jest chyba takim narkotykiem, który jest społecznie akceptowalny. Nie? I ludzie zaprawiają się pracą bardzo często, żeby nie czuć.
ale dokładnie tak, zaprawiamy się pracą, zaprawiamy się działaniem, wiesz, my lubimy być bardzo zajęci. Myślę sobie, że trochę taką tą naszą efektywność i wydajność tak na taki piedestał podnieśliśmy i jak jestem zajęta, no to właśnie, to nie wiem, jestem ważna, jestem po prostu właśnie cały czas w tym działaniu. No i właśnie, więc tak, najpierw się zatrzymujemy.
No to co robić w takim razie? Co robić?
Ja lubię korzystać z takiego narzędzia, jakim jest tak zwany metaforyczny balkon i mówię czasami menadżerom, z którym pracuję, mówię, wyjdź na taki metaforyczny balkon. Zobacz po prostu rzeczywistość wokół siebie z jakiejś innej perspektywy. Nie z tej takiej, wiesz, płaskiej, bezpośredniej, tylko no właśnie może trochę z lotu ptaka, może trochę, żebyś zobaczył i ogół, i szczegół, i coś po horyzont. Czyli jakaś nowa perspektywa, ale to tylko możemy zrobić w momencie, kiedy się zatrzymamy. Jak się zatrzymamy, to też możemy przyjrzeć się naszym nawykom, bo my działamy, my ludzie, tak, działamy ja bym powiedziała, że trochę w takim autopilocie, po prostu na nawykach, a w czasach niepewności te nawyki nasze, one mogą w ogóle już nie być skuteczne.
No więc właśnie, mogą być, jak to się mówi, nie pryciom w ogóle, tak?
W ogóle
Mogą nie być skuteczne i nie pasować w ogóle do tej rzeczywistości.
jak kulą w płot, dokładnie, bo to, że ja robiłam cały czas coś do tej pory, na przykład, nie wiem, miałam jakiś sposób na rozładowywanie napięcia albo na, nie wiem, sposób odprawiania mojego zespołu, czy rozmawiania z nim, tak?
Masz rację.
No, mamy po prostu w jakichś stylach pracy bardzo dużo takich automatyzmów, nawyków. To nie znaczy, że to teraz nam zadziała, więc przede wszystkim to zatrzymanie pozwala nam się przyjrzeć naszym nawykom i zobaczyć, ok, czy to mi wciąż pomaga, czy to mi służy, czy to mi może przeszkadza, czy to jest adekwatne i czy to jest wciąż skuteczne. Jeżeli przyjrzymy się tym nawykom, no to możemy po prostu zobaczyć, czy jesteśmy w stanie jakiś nowy nawyk tutaj wykształcić, tak? Może coś, może jakąś małą zmianę, mały krok, ale to już jest bardzo dużo. Możemy się
I kształcić nowe nawyki.
wykształcić nowe nawyki.
Aha. To nie jest takie proste wcale. No, i kolejna rzecz.
Oczywiście, że to nie jest takie proste, no ale jeżeli szukamy w tej niepewności no, naszego jakiegoś wpływu, tak, i jakiejś skuteczności, no to możemy od tych nawyków zacząć. Możemy też przyjrzeć się swojej roli. To jest tak, że w czasach niepewnych, no właśnie też możemy z automatu poddać się jakiejś dotychczasowej roli, a możemy powiedzieć, ok, Dzieje się coś takiego wokół mnie, nie na wszystko mam wpływ, ale na to, kim chcę tutaj być, mam wpływ i o tym mogę zadecydować. I myślę sobie, że takie redefiniowanie tej roli, czy w ogóle przyjrzenie się temu, no właśnie, jak ja chcę tym zarządzić, kim ja tutaj chcę być, myślę, że też jest, że też no może być jakieś po prostu, nie wiem, wnoszące, czy takie też rozwijające. I jeszcze to, na co bym zwróciła uwagę, to na szukanie punktów podparcia, żeby zobaczyć, okej, z czego ja mogę teraz skorzystać w sobie, bo to, co dzieje się w niepewności, to myślę sobie, że jakoś tak już trudniej nam korzystać z tych danych zewnętrznych, bo one są po pierwsze niepewne, bardzo szybko się zmieniają, są mniej wiarygodne i myślę sobie, że to jest taki moment, gdzie dobrze jest poszukać rozwiązań w sobie. Że to jest taki, ja bym powiedziała, że to jest taka sytuacja, kiedy wektor tej uwagi powinien być skierowany do środka. To jest taki moment, gdzie możemy ze swojej intuicji korzystać, bo my bardzo dużo wiemy. No właśnie, mamy doświadczenie, mamy jakąś zasobność, dużo przeszliśmy, dużo rozwiązań znamy i możemy teraz do tego sięgnąć, do swoich mocnych stron, do swoich talentów, do swoich doświadczeń, być może do jakichś podobnych innych kryzysowych sytuacji, w których byliśmy, a niepewnych, i z którymi sobie poradziliśmy. Także szukanie punktów podparcia w sobie, ale też jeżeli mamy zespół, to dobrze jest poszukać w zespole, jeżeli ten zespół znamy, na czym mogę oprzeć się też w moim zespole, przechodząc przez coś niepewnego.
Danusiu, czyli mamy trzy sposoby, dzięki którym możemy czuć się o wiele lepiej. Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. W nowej formule zupełnie, <laughs> bo Ty jedziesz swoim samochodem, ja jadę swoim samochodem, no daliśmy radę.
Daliśmy radę. <laughs> Daliśmy radę, bardzo się cieszę.
Ale tutaj treść jest ważna. Ja Ci bardzo dziękuję, jestem Ci wdzięczny za to, że zgodziłaś się podzielić swoim doświadczeniem w pracy, wiesz, z menadżerami, z liderami. No i mam nadzieję, że stanie się to inspiracją wyjątkową dla tych osób, które będą nas oglądały. Bardzo Ci dziękuję i pozwól, że zaproszę Cię raz jeszcze.
Ja też Ci dziękuję za całą rozmowę. Oj, z przyjemnością, słuchaj, dam się zaprosić na przejażdżkę po tych otomińskich tutaj polach.
<laughs> Pozwól, że zaproszę Cię raz jeszcze. No tutaj przynajmniej nie musimy stać w korkach nigdzie.
Oj tak, dokładnie. Jest piękna pogoda i bardzo mi się dobrze za tobą jedzie, Irku.
<laughs> Danusiu, bardzo Ci dziękuję raz jeszcze i w takim razie do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Hej, hej.
Cześć.